Yo, cześć siemano, ja jestem Ghost, a to jest kolejny odcinek kariery Lechem Poznań. Trening, jak zawsze trening u mnie na początku odcinka zawsze się znajduje. Także trenujemy każdego zawodnika po jednym treningu. Bieli, Gumny, Bednarek, Kownacki, Jóźwiak. Całkiem przyzwoite oceny, oprócz tutaj Bednarka, który D i F Kownacki dostał. A tak reszta w miarę ok. Co nas dzisiaj czeka? Jeszcze tutaj miałem dwie informacje. Robak wrócił po kontuzji, może trenować. Raport skautów, to znaczy skauta jednego. I zobaczmy, może tu będzie lepiej. Potencjalne ma 69, to tak nie za bardzo. 72, 94, tu jest ciekawie już bardziej. Olkowski, tu 70, 94. Tutaj nawet zdjęcia nie ma, a więc takie no niezbyt za ciekawe umiejętności mają, ale chociaż rozgrywający tego byśmy mogli tutaj może podpiszemy kontrakt, zobaczymy, co z tego wyniknie. On będzie nadal w tej szkółce naszej. 16 lat, 70 a 94 też może być ciekawie, więc Kwiatkowskiego podpiszemy z nim kontrakt. I to by było na razie tyle z takich tych zawodników. Będą obserwowani, ale się nadal tutaj zobaczy. Mamy tutaj jeszcze od Gajosa, że chciałby mieć większe tutaj zarobki, więc może tutaj właśnie coś poszukamy odnośnie właśnie tego Gajosa, żeby mu te zarobki podwyższyć. Może jeszcze jakieś dodatkowe 2 lata mu wciśniemy. Rolę ma kluczowy zawodnik. Teraz też będzie miał oczywiście kluczowy zawodnik. I ile on chce? 9,3 ma na razie. Ale chce dychę. Więc damy mu trochę więcej, żeby tutaj te 2 lata może przeszły. Niech ma chłopak. Dobra, to tu kontrakt mamy załatwiony. Treningi też. I mecz z Jagiellonią Białystok. Półfinał Pucharu Kraju, Pucharu Polski. O, oferta przyjęta i wszystko gra. I Kownacki chciałby wyjść. Zobaczymy. Zobaczymy. Nie ukrywam, że możemy coś tutaj zrobić, ale widzimy, wszyscy zawodnicy są wypoczęci i gotowi do rywalizacji z Jagiellonią. Kownaś też jest tutaj bardzo no, w formie, powiedzmy. Robak jeszcze kontuzja, Majewski. Majewski mógłby tutaj wskoczyć.
Kogo byśmy tu mogli wypieprzyć? Może Dolberga, bo jak już to Kownacki wejdzie. Majewski myślę nadal będzie tutaj lepiej się sprawował, bo w ostatnim meczu bardzo dobrze poszło. Więc takim składem idziemy na Jagiellonię i słyszymy się za chwilę. I myślałem, że piłka wpadnie do bramki. To tutaj mnie zaskoczyli. No jeszcze centymetry i Burić by wyciągnął piłkę z siatki. Grosicki kontuzja, Pawłowski. No i fauluje mocno. Środkowanie i Szelto, broni bramkarz, ale dobitka i wychodzimy na prowadzenie. Grosicki tam cały czas kontuzjowany poza linią boczną, poza boiskiem. Tutaj zamieszanie wykorzystuje Lechita, Jeftić i w dość takich, no trochę takich warunkach zamieszania zdobywamy bramkę. Mnie klepią tutaj i gola nie ma. Groźna druga sytuacja, po której mogłem stracić bramkę. Tutaj jeszcze Tetek za faul. Dobra, zrobię tutaj dwie zmiany. Grosicki, bo ta kontuzja mu nie schodzi, nie rozchodził, nie rozbiegał. Może ma tam jakieś nadciągnięcie czegoś, nie wiem. Ale nie schodzi, więc musi wejść Formela za niego. Tetek tutaj już żółta kartka, potrzebuje jakiegoś tutaj właśnie pomocnika, który sobie będzie mógł bardziej ryzykownie zagrać, bo Tetek już może za chwilę czerwoną kartkę obejrzeć. Przejęcie. Dobra, nie było faulu. Z daleka. Obok bramki. Mackiewicz, dośrodkowanie. I broni Burić. Co to było? Formella. Darek Formella, uderz. Broni bramkarz Jagiellonii. Akcja z Kownackim. Ale czujność jeszcze bramkarza Jagiellonii widoczna w 90. minucie tego spotkania. Środkowanie. Piłka wpadnie. Koniec tego spotkania. Ale wpadła <laughs> piłka do bramki z bramkarzem. Tyle, że po gwizdku. Koniec tego pierwszego spotkania półfinałowego z Jagiellonią. Wygrywamy skromnie 1-0, ale to my mamy tą bramkę przewagi. Dobra, kolejny trening, symulacja, trochę inny skład. Zawsze, żeby tam kogoś innego trenować, może jednak.
Widzimy, takie mają oceny nasi zawodnicy. Kownackiego znów trenowałem Larina, żeby tutaj do 75 podbił i myślę, że to się w końcu zdarzy. Mamy nowe wiadomości. Konferencja prasowa, kontuzja zawodnika Grosicki 5 dni, a więc ta kontuzja, stłuczenie barku okazała się no, na tyle poważna, że przez 5 dni nie będzie właśnie grał. Tutaj Tetek za kartki zawieszony, rozmowy z zawodnikami. Dobra, Kownacki zagrał 10 minut, czy tam no 10, około 10 minut i się cieszy i to bardzo dobrze. Dobra, będziemy musieli właśnie TTH wywalić. I zagra za niego Góralski. Kadar sobie skoczy do składu, bo Tirenej na razie niech sobie odpocznie. On w ogóle tutaj na rezerwie miał być, ale nie spostrzegłem się. Dolberg teraz wejdzie. Gajos właśnie co on tu robi? Gajos, Góralski. Może za Góralskiego jednak damy Gajosa. Myślę, to będzie bardziej korzystniejsze. Jakie zmiany? Oczywiście Grosicki. A może Kownacki zagrać na tej stronie? Niestety nie może. Chyba Dolberg był taki też, że mógł zagrać. Nie. Jakiś właśnie jeden był zawodnik taki, który mógłby sobie jeszcze zagrać na tej prawej stronie. Ale to nic. Weźmiemy właśnie tutaj Formelle. Albo to był Majewski, zaraz sprawdzę. I Gumny jeszcze tutaj na rezerwę wskoczy. Gdzie jesteś, Majewski? Tutaj. Tak, Majewski, ale on na lewej stronie mógł zagrać. A my potrzebujemy prawego. Dobra. I Kownacki. Damy mu też szansę zagrać od pierwszej minuty tym razem. I myślę, że taki skład powinien już sobie poradzić. Mamy tutaj jakby co zmiany. Może jednak Larina jeszcze też wywalimy na rezerwę, niech sobie odpocznie. I Bielika obrońcę weźmiemy kolejnego. Dobra. Niedobrze. Jagiellonia w natarciu. No chyba będzie gol. Szybko odrabiają straty zawodnicy z Białegostoku. Co tu dużo gadać, zawaliłem. Gdzie była obrona? Tutaj się dałem łatwo kiwać. Tu za szybko też podbiegłem i no łatwy miał strzał, żeby tutaj wykończyć. I jest remis. Ale mamy my piłkę.
Teraz dobre, Gajos. Podanie i jest. Mam nadzieję, że to Kownacki strzelił. Tak jest, a więc odpłaca mi się wstawieniem go do pierwszego składu. Gajos też powraca do pierwszego składu i notuje asystę. I Kownaś strzela bramkę. Carreno dośrodkowuje. Kownacki uderza, broni. Bramkarz Jagiellonii. Groźna sytuacja. Po tym dośrodkowaniu naprawdę stałe fragmenty są coraz mocniejszą stroną naszego zespołu. Gdzie jest moja obrona? Akcja Jagiellonii. Broni Burić. Wybijmy to jeszcze. Dobrze, na spokojnie. Dobrze teraz. Gajos. Do Formelli. Uderz. Niestety niecelnie obok słupka. A mogła ta bramka przypieczętować te zwycięstwo w dwumeczu, o ile jeszcze by padła. Majewski. Pawłowski. Majewski. Podanie i jest jaka bramka. Kanałem tutaj puszczony zawodnik Jagiellonii Białystok i Kownacki. Dobra, tak widzimy. Pieczętujemy swój awans do finału Pucharu Polski. Zakończyliśmy to spotkanie wynikiem 2-1 po dwóch bramkach Kownackiego. Przechodzimy dalej i to spotkamy się za chwilę w finale Pucharu Polski. Więc tak jak przewidywałem, spotkamy się z Legią Warszawa w finale Pucharu Kraju, Pucharu Polski. Więc naprawdę <laughs> będzie wydarzenie na Narodowym, pewnie będziemy grać. Dobra, mamy jeszcze jakieś wiadomości, koniec zawieszenia, rozmowy z zawodnikami. Kate, a on w ogóle tutaj z wypożyczenia wrócił, nie wiem, co on w mojej drużynie robi, chyba odejdzie. Będziemy potrzebowali kogoś innego. Oczywiście będziemy się wzmacniać w najbliższym okienku transferowym. I zobaczmy jeszcze kalendarz, jak to będzie wyglądało. Z Legią zmierzymy się 30 kwietnia, więc za niedługo. Ale tym meczem rozpoczniemy kolejny odcinek, na który Was serdecznie zapraszam. I dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dzięki za te wszystkie oceny, za komentarze. To naprawdę mi pomaga i motywuje przede wszystkim. To mówił Ghost. Do usłyszenia. Na razie. Cześć!